Siema moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku hotel oraz droga, którą sobie niedawno zrobiłem. <clears throat> Jak widzicie, dalej jesteśmy za tym oceanem, rzeką, bądź czymkolwiek to będzie. No i co? Pokażemy wam. Nie jest to dosyć duże, chociaż no, jak na taki hotel całkiem spore. No i oczywiście drogę sobie pokażemy, ale droga to jak droga, każdy drogę widział. Dobra, pokażemy. Tadam! Tak, już tam widać w tle. Huhu, duży. Podejdziemy sobie z buta, żeby na razie nie lecieć, bo chciałem wam pokazać tutaj o tą dróżkę. Tutaj jest parking taki trochę podwyższony, ale jest, nie? Tutaj o, parking podwyższony. Idziemy. I tutaj mamy taki duży. W środku oczywiście jest pusty, także no dosłownie pusty, także sobie na razie go nie zobaczymy, no bo nic nie dekorowałem, po prostu zbudowałem, nie? Więc tak wygląda z tej strony. Tutaj mamy takie coś. W środku ciemno, jak widzicie, <laughs> nawet mega ciemno. O. Tutaj zrobiłem sobie takie drzewka. Ta. Ta. Z tych namorzynów zrobiłem sobie takie drzewka, no powiedzmy miałbym coś jak palmy, tylko jakieś takie inne, nie? Nawet fajnie to wygląda. Przynajmniej mi, nie? Tutaj oczywiście basenik. I takie to wielkie jest. Tak wygląda. Pokoików ma łącznie ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 40 jakoś? Chyba z 40. Bo bym musiał wszystkie policzyć, nie? Także tak wygląda. O. Na samej górze jeszcze tak. O. No i dróżka tutaj już poleciała w tą stronę koło tego tutaj piaskowca. Też zrobiliśmy taką dla dzieci taki basenik. O. Dla dzieciaków mają nawet leżaczki. No i tutaj dróżka leci, leci aż tutaj w tą stronę do tego. Tutaj jest mechanizm, bo może kiedyś będzie jakaś łódka czy coś, może, to żeby sobie podjechać i wpuścić tą łódkę tutaj na ten ocean, rzekę czy cokolwiek. Mamy tutaj, działa, proszę, zniknęło. O. I można sobie przejechać i wpuścić. Tutaj będzie taki lekki zjazd właśnie tam pod tą wodę.
I proszę bardzo. O. I działa. Widzicie, wszystko działa. <laughs> No i tutaj będzie reszta. Na razie tak wygląda. O. To już widzieliście. No i dobra. To jest tylko hotel, no i droga. Trochę to trwało, bo akurat był dosyć, jak widzicie, spory ten budynek. Naprawdę spory. O, bo aż od tamtąd tu i wysokość. Także tego. No. No. I jak wam się podoba, to dobrze, jak nie, to nie. <laughs> Żartuję. Dobra. Jakieś ten... Jakbyście mieli jakieś pomysły, oczywiście dawajcie. I co? Czekajcie na jakieś rozwinięcia. Nie? Łapka w górę, subskrypcja. I na razie. Siema.